Witam wszystkich serdecznie. Chciałem Wam dzisiaj zaprezentować następny rower elektryczny, którego właśnie ukończyłem. Zrobiłem jazdę testową. Chciałem zobaczyć, czy wszystko funkcjonuje, czy wszystko działa poprawnie. Oczywiście działa. Włożyłem w ten rower dość dużo pracy, ale prezentuje się naprawdę, naprawdę bardzo ładnie. Także proszę, wygląda w ten sposób. Bateria na bagażniku, silniczek przekładniowy w tylnym kole. Zastosowane są grube opony, naprawdę. Już większe nie weszły do tego rowerku. Z przodu, jak i z tyłu. Środek jest tutaj obudowany ładnie i oklejony karbonem. Tam jest cała elektronika, sterownik i tak dalej. Rower jest wyposażony w manetkę kciukową z woltomierzem. Proszę, tak się to włącza. W displaya kolorowego. Przytrzymujemy środkowy przycisk przez parę sekund i mamy włączony. Jest tutaj 9 stopni wspomagania. Myślę, że trochę za dużo. Może przestawię po prostu na 5, ale zobaczymy. Zobaczymy, czy to wystarczy, ale wydaje mi się, że tak, jak najbardziej. Także rowerek jest również bardzo ładnie oświetlony. Włączymy światełka. Wszystkie. Proszę bardzo. Tylna lampka. Przednia. Także osoba, która będzie jeździć tym rowerem, na pewno, na pewno będzie zadowolona. Przynosi dużo radości. Rower jest dość szybki i jest wyposażony w dużą baterię. Na ogniwach 21700, bateria 20 Ah, 48 V, czyli jakieś 960 Wh. Przy spokojnej jeździe powinno wystarczyć bez pedałowania na jakieś 120 km. Tak myślę. Także dziękuję za prezentację i zapraszam Zapraszam na następne filmiki z następnych rowerów. Jeszcze krótko, krótko rzucimy okiem na całość. I do następnego.